Tomasz Lis, witam Państwa. W poniedziałek zaczynamy od piątku, czyli od wydarzenia tak naprawdę politycznego wydarzenia tej minionej majówki, czyli wystąpienia Donalda Tuska na Uniwersytecie Warszawskim. Oczekiwania były gigantyczne. Tusk złamie dynamikę tej kampanii, Tusk powie coś przełomowego, Tusk się zaangażuje, Tusk być może ogłosi, że będzie startował na prezydenta. Te oczekiwania z góry, sądziłem, podejrzewałem, były wygórowane i z góry uważałem, że nie mogą na tym etapie w każdym razie być zaspokojone. Wystąpienie Donalda Tuska było spokojne. Tak to w istocie miał być i był wykład, nie tylko z nazwy. Oczywiście pojawiają się przy okazji tego wystąpienia dwa kluczowe pytania, jeśli chodzi o kontekst polityczny i przyszłość polityczną. Kontekst wystąpienia i przyszłość samego Tuska. Po pierwsze, czy to, co mówił Tusk, co według mnie było wystąpieniem świetnym, pokazywało, pokazywało dylematy świata, ale też dylematy Polski, ale też horyzont, jaki może mieć polska polityka. Czy to wystąpienie nie było wystąpieniem, jak to się często mówi w Ameryce, ponad głowami słuchaczy? Czy to jest to przesłanie, na które czekałaby cała Polska? Nie publiczność uniwersytecka, elitarna, ale właśnie cała Polska. To jest pierwsze pytanie. I drugie pytanie, biorąc pod uwagę to, co się działo już po wystąpieniu Tuska, czy aby na pewno przewodniczący Rady Europejskiej ma apetyt, by do polskiej polityki w rzeczywistości wrócić, wejść na sto procent? Nie jednym tweetem, nie jednym spacerem z dworca do siedziby prokuratury, nie jednym wystąpieniem na Uniwersytecie Warszawskim, ale od rana do nocy non-stop. Do polityki polskiej, gdzie jak widać było w piątek, w sobotę, normą jest to, że zdanie o Tusku w telewizji polskiej przykrywa się obrazkami Hitlera. Krótko mówiąc, dwa pytania. Czy Polska ma jeszcze apetyt na Tuska i czy Tusk ma apetyt na polską politykę? I do tego pytanie dodatkowe. Co sądzić o wystąpieniu Donalda Tuska w sytuacji, kiedy zostało ono, jak się okazuje, w perspektywie tych trzech ostatnich dni, poniekąd, jak się brzydko mówi, przykryte przez antyklerykalną tiradę Leszka Jażdżewskiego. O tym wszystkim za chwilę będę rozmawiał z moimi gośćmi. Na początek redaktor naczelny Gazety Wyborczej Adam Michnik.
Jest moim prawem i obowiązkiem jako przewodniczącego Rady Europejskiej wspierać Europejczyków w każdym kraju Unii Europejskiej, wszystkich tych, którzy uparli się, czasami wbrew trudnym okolicznościom, aby ludzi łączyć, a nie dzielić. Rozumiemy, nawet jeśli nie wszyscy, jak wielką sprawą jest ustanowienie konstytucji, jakim złem jest gwałt na niej. Jeśli coś jest święte, to święty jest obowiązek jej przestrzegania przez wszystkich obywateli, a zwłaszcza przez władzę. Nie może być tak, że władza raz do roku obchodzi święto konstytucji, a na co dzień konstytucję obchodzi.